Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na dzisiejszej uroczystości upamiętnienia dosyć istotnej daty w historii obozu narodowego. osiemdziesiąt dwa lata temu powstały Narodowe Siły Zbrojne. I dzisiaj spotykamy się tutaj, żeby upamiętnić tych, którzy w okresie drugiej wojny światowej narażali się, walczyli z okupantem i oddawali swoje życie w imię wolnej i niepodległej Polski. Proszę Państwa, po kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku szok w społeczeństwie był bardzo duży, natomiast wkrótce, przede wszystkim na terenie okupacji niemieckiej, w mniejszym zakresie na terenie okupacji sowieckiej, zaczęły tworzyć się organizacje wojskowe. Oprócz, powiedzmy, oficjalnej organiza- Polskiej Siły Zbrojnej, jaką był Z W Z, Związek Walki Czynnej, a potem Armia Krajowa, poszczególne siły polityczne tworzyły swoje własne organizacje wojskowe i Obóz Narodowy utworzył między innymi Związek Jaszczurczy oraz Narodową Organizację Wojskową. Ponieważ emigracyjny rząd londyński dążył w miarę upływu czasu do scalenia poszczególnych organizacji w ramach Armii Krajowej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku została podjęta, podjęte działanie na rzecz wcielenia Narodowej Organizacji Wojskowej do Armii Krajowej. Ci z działaczy narodowych i członków kierownictwa politycznego i wojskowego Narodowej Organizacji Wojskowej, którzy postanowili iść własną drogą ze względu chociażby na to, że widzieli odpowiedzialność obozu sanacyjnego za klęskę wrześniową. Ci, ci działacze narodowi, którzy postanowili nie wejść w skład tej części, która podlegała scaleniu z Armią Krajową, utworzyli właśnie osiemdziesiąt dwa lata temu Narodowe Siły Zbrojne. Proszę Państwa, narod-, według dostępnych źródeł Narodowe Siły Zbrojne były prawdopodobnie trzecią co do liczebności siłą, organizacją wojskową Polskiego Państwa Podziemnego w okresie drugiej wojny światowej.
Dlaczego, dlaczego tu jesteśmy? Dlatego, dlatego że poczuwamy, poczuwamy się do wspólnoty ideowej z przeszłymi organizacjami Obozu Narodowego, ale i dlatego, że Narodowe Siły Zbrojne były tą organizacją i tą siłą polityczną, która właściwie oceniała to, co stanie się z, z Polską, z polskim społeczeństwem i z, Polski, z państwem polskim w dalszej części drugiej wojny światowej. Po, po klęsce wojsk niemieckich pod Stalingradem narodowcy dość powszechnie uznali, że Niemcy nie są w stanie już wygrać wojny i ocenili, że Polska pomimo odparcia w przeszłości ataku bolszewickiego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym prawdopodobnie tym razem zostanie zagarnięta przez Związek Sowiecki, co zresztą, co zresztą na przełomie roku czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego się dokonało. Narodowcy uznawali, że trzymali się dosyć konsekwentnie teorii dwóch wrogów, to znaczy uznają, pomimo tego, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po ataku Niemiec na Związek Sowiecki rząd londyński nawiązał stosunki dyplomatyczne z drugim ze, swoi, ze swoich okupantów, to narodowcy uznawali, że prawdopodobnie ten scenariusz jest tylko i wyłącznie przejściowy i że po klęsce stalingradzkiej to Związek Sowiecki staje się największym wrogiem Polski. Oprócz, oprócz tego żołnierze N S Z i zaplecza politycznego Obozu Narodowego, czyli Związku Jaszczurczego i O N R, wskazywali, wskazywali całkiem słusznie na konieczność walki z agenturą bolszewicką na terenie Polski, która była inspirowana przez Związek Sowiecki, podejmując, podejmując aktywną, aktywne przeciwdziałanie działalności przede wszystkim rabunkowej ze strony grup komunistycznych, przede wszystkim, przede wszystkim Gwardii Ludowej. Po Przejściu walca sowieckiego przez teren Polski, po przetoczeniu się frontu, w odróżnieniu od Armii Krajowej, która, której kierownictwo podjęło decyzję o rozwiązaniu Armii Krajowej, Narodowe Siły Zbrojne jako najbardziej konsekwentna formacja podziemia antykomunistycznego kontynuowała walkę ze stacjonującymi na terenie, na terenie Polski oddziałami Armii Czerwonej, oddziałami N K W D, jak również oddziałami podległymi komunistycznemu Ministerstwu Bezpieczeństwa Publicznego, organu, organów bezpieczeństwa nowego państwa. Później, później te, te oddziały to były, to były K B W, natomiast, natomiast no, z wszystkimi formacjami bezpieczeństwa. Oprócz, oprócz tego, oprócz działalności Narodowych Sił Zbrojnych, po wojnie formacją Obozu Narodowego było również Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, którego spora część żołnierzy wywodziło, wywodziła swój rodowód właśnie z, narodowy, z Narodowych Sił Zbrojnych. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że tak jak tuż po wojnie komuniści starali się zohydzić przede wszystkim wszystkie siły polityczne, wszystkie organizacje, które pozostawały wierne Polsce przedwrześniowej, czyli pozostaw-, traktowały jako legalny rząd polski rząd w Londynie, stawiając, stawiając opór e, e, tworzącemu się w Polsce państwu komunistycznemu, to trzeba powiedzieć, że no wszyscy, wszyscy znamy e, e, plakaty A K e, Zapluty karzeł reakcji. Proszę Państwa, e, o ile w okresie rodzącego się stalinizmu żołnierze Armii Krajowej byli, byli aresztowani, byli skazywani na długoletnie więzienia, to jednak w przypadku pojmania żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych drastyczne wyroki w postaci kary śmierci W dużej ilości kar wykonanych wobec członków podziemia narodowego, czyli Narodowych Sił Zbrojnych i Narodowego Związku Wojskowego, te kary, te kary główne, kary śmierci zapadały zdecydowanie, zdecydowanie częściej. I proszę Państwa, dopiero większość byłych członków Narodowych Sił Zbrojnych o swoich wojennych losach odważyła się mówić dopiero po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Akurat miałem, miałem okazję wśród, wśród moich znajomych, no, ludzi starszej daty, dzisiaj już nie, nie żyjących, rozmawiać z ludźmi, którzy przeszli przez podziemie obozu narodowego. To ci ludzie jeszcze w latach osiemdziesiątych bali się cokolwiek mówić o swoich, o swoich wojennych przeżyciach. Proszę Państwa, także dzisiaj zbieramy się tutaj przy grobie nieznanego żołnierza, żeby oddać hołd tym ludziom, tym członkom obozu narodowego, którzy walczyli o wolną Polskę w okresie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej podejmowali beznadziejny wtedy bój z nowym okupantem sowieckim, aby oddać im hołd, aby zapewnić ich o naszej, naszej pamięci i w naszych sercach ci ludzie są bohaterami, po to tu jesteśmy. Przed chwilą został zapalony znicz. Teraz bardzo poproszę delegację o złożenie wiązanki kwiatów. Dziękuję, dziękuję bardzo. Ta chwila ciszy należy się bohaterom Narodowych Sił Zbrojnych jako wyraz uznania dla ich wysiłku zbrojnego w walce o polską niepodległość. Proszę Państwa, na tym to krótkie dzisiejsze spotkanie kończymy. Zostało ono Zorganizowane przez Klub imienia Romana Dmowskiego, Akcję Narodową oraz no, brali, brali również udział przedstawiciele Rodaków Kamratów. Bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajmy o naszych bohaterach nie tylko, nie tylko od święta. Starajmy się poszerzać naszą wiedzę historyczną, tak abyśmy w pełni wcielali pojęcie narodu jako wspólnoty pokoleń, wspólnoty pokoleń przeszłych, pokolenia współczesnego i tych pokoleń, które po nas nadejdą. Dziękuję serdecznie, cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Zgromadzenie uważam za zamknięte. Dziękuję bardzo.